Dzień dobry, dobry wieczór Państwu, z tej strony Aguti. Dzisiaj chciałem powiedzieć o książce Przebudzenie Lewiatana. Jest to pierwsza część cyklu Expanse autorstwa Jamesa S.A. Corey'a. Książka ta została napisana w roku 2011, na polskim rynku została wydana w 2013 roku. To akurat wydanie pochodzi z roku 2018, a sam tytuł, samą ten cykl, tych cykl książek mogą Państwo znać bardziej z serialu, który na polskim rynku ukazał się w roku 2016. Jeżeli chodzi o zarys fabularny tej książki, to książka rozpoczyna się sceną, w której Julie znajduje się na statku kosmicznym. Ten statek atakują bandyci i tu w wyniku pewnych wydarzeń ona ląduje w takim schowku, który pełni rolę swego rodzaju celi. Tam przebywa około 8 dni i postanawia się wyjść z tego schowka i wtedy okazuje się, że na tym statku nikogo już nie ma. I ta sytuacja, ten atak, ten incydent na tym statku może się przerodzić w coś większego, w coś groźniejszego, w konflikt na dużą skalę. Jeżeli chodzi o plusy, to pierwszym z nich jest właśnie ten początek, który jest taki ciekawy i tajemniczy. Drugim z nich jest sposób prowadzenia narracji, czyli rozdziały zostały podzielone na poszczególnych bohaterów i to właśnie z ich perspektywy poznajemy dalszą historię. Kolejnym plusem jest to same tempo akcji, które w tych rozdziałach jest dosyć dobrze wyważone. Tutaj zazwyczaj, może nie zawsze, ale zazwyczaj ten rozdział kończy się takim malutkim cliffhangerem, takim zawieszeniem akcji, które nas zaciekawia, co będzie dalej, co się będzie działo i wtedy zazwyczaj jest tak, że się zmienia też ten punkt widzenia, więc wtedy znowu czekamy, co się wydarzy tutaj, a tutaj mamy zawieszenie akcji i to jest takie dosyć ciekawe rozwiązanie, moim zdaniem jest to na plus. Tu też warto zaznaczyć to, że nie będzie tu wiele takiego języka technicznego, ani fizycznego, ani naukowego, który by nas przygniótł, który by mógł spowodować, że ten tekst będzie trudny w odbiorze. Też za plus ja uznaję, że postaci posługują się takim językiem bardziej potocznym, codziennym, a nie takim bardzo literackim. Kolejnym plusem dla mnie przynajmniej jest to, że tak jak wspomniałem, ta akcja jest widziana oczami różnych bohaterów i te wątki tych bohaterów spotykają się tutaj już w tym tomie. Dlaczego już mówię już w tym tomie? Bo ta książka ma wiele tomów, wiele kolejnych części i dla mnie nie było to oczywiste. Nie jest to oczywiste, że te wątki się spotkają ze sobą, a gdyby się nie spotkały, to dla mnie by było to na pewno minusem, tak? Bo ja bym liczył na to, że jednak ci bohaterowie w jakiś sposób się zetkną, jakoś ich losy się ze sobą skrzyżują. I tutaj też, oprócz tego, że te losy tych bohaterów krzyżują się, no i też czasami rozchodzą, to one są przedstawione, te skrzyżowania ich dróg w taki sposób wiarygodny, w który jesteśmy skłonni uwierzyć, że tak mogło się zdarzyć, że faktycznie ten zrobił to, ten spotkał się tam, poleciał tutaj i te drogi właśnie w tym momencie się zetknęły i tak to spotkanie mogło wyglądać. Kolejnym plusem, który dla mnie jest osobiście ważny, to może taka dosyć drobna rzecz, ale to jest zwrócenie uwagi na pewne szczegóły, w których w wielu książkach się nie zwraca uwagi. O co mi chodzi? Mianowicie chodzi mi na przykład o to, że naboje w magazynku się kończą, że broń trzeba przeładowywać. Często na to się nie zwraca uwagi, a tutaj ten element jest zaznaczony. To, co też jest dla mnie ważne, to bohaterowie mają jakąś refleksję, prowadzą refleksję nad tymi wydarzeniami, które się dzieją i mamy do tych autorefleksji, do tych przemyśleń bohaterów wgląd. Co do tych bohaterów, to ci bohaterowie są jacyś. Możemy ich lubić, możemy ich nie lubić, ale na pewno są dosyć charakterystyczni, różni od siebie i także przedstawiają różny pogląd na pewne sprawy. Jeżeli chodzi o minusy tej książki, to moim zdaniem jest nim zakończenie. I nawet nie chodzi o to, że już tam szczególnie fabularnie mi się nie podobało, chodzi o styl, w jakim zostało napisane. Ponieważ nie mamy takiego jednego konkretnego punktu kulminacyjnego, w którym tam się wszystko kończy, tylko jest no niby ten punkt kulminacyjny, ta kulminacja całej tej opowieści, ale jest ono mocno rozciągnięte. I przez to napięcie oczywiście jest cały czas na wysokim poziomie, ale przez to czujemy się nim właśnie zmęczeni, a nie mamy takiego efektu, że wow, super, tutaj jest zakończenie, tu się wszystko wydarzyło, ekstra. Jest też taka pewna scena, nie będę zdradzać jaka, nie będę mówić szczegółów właśnie, żeby tutaj fabuły nie zdradzić. I warto zaznaczyć, że to jest scena dosyć kluczowa. I tak jak wcześniej wspominałem na plus, że tutaj autor zwraca uwagę na szczegóły, czyli przeładowywanie broni, że naboje się kończą i tak dalej, i tak dalej, to tutaj niestety tej zwrócenia uwagi na tę szczegółowość zabrakło. I w związku z tym, że była to dosyć kluczowa scena, tego zabrakło, a było to budowane przez całą książkę, że miałem poczucie właśnie, że ta książka bardzo na to mocno zwraca uwagę, to tutaj dosyć mocno mnie to rozczarowało. Podsumowując, jest to bardzo dobrze napisana space opera, w której mamy wgląd we wnętrze bohaterów, ale też takim mankamentem jest to, przynajmniej moim zdaniem, że te takie momenty dramatyczne są za bardzo dramatyczne, za bardzo jest to podkręcone i za bardzo też rozciągnięte w czasie. Także dziękuję Państwu serdecznie za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia. Chodzi w niej mianowicie o to, że jak wspominałem wcześniej, że na plus...
Przepraszam, już nie mogłam się powstrzymać.
<laughs> Dobrze. Czy jeden statek może zmienić losy wszechświata?
No to domyślamy się, jaka może być odpowiedź, tak? No tutaj oczywiście jest, że nie, nie może. I jeżeli miałbym tę książkę polecić fanom tego serialu, to powiem, że nie wiem, bo serialu po prostu nie oglądałem. Także dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia. Z jajem trzeba tutaj. To ludzie to lubią, to oglądają, klikają po prostu. Mówię, że o, ale świrus po prostu.